No jak wszystkie mecze do tej pory w Grudziądzu pokazały drużyny, które tam jechały, to jedynie Unii Leszno udało się nawiązać walkę i zremisować, właśnie wydrzeć ten remis drużynie grudziądzkiej. W tym roku drużyna z Grudziądza jedzie świetny sezon, zawodnicy doskonale punktują, formacja juniorska dokłada cenne punkty i na pewno jedziemy na gorący teren, na specyficzny tor, ale myślę, że chłopcy są podbudowani ostatnim występem na własnym stadionie z Truly Works Stal Gorzów i na pewno nie jedziemy tam ze zwieszoną głową, będziemy na pewno mocno się stawiać i napsujemy mocno krwi drużynie z Grudziądza.
Wraca Patryk Rolnicki do zestawienia juniorskiego GKM-u. Czy to jest dla nich wzmocnienie? Bo wiadomo, że on jest po bardzo ciężkiej kontuzji.
No trudno powiedzieć, tak jak powiedziałeś, jest to naprawdę bardzo skomplikowana kontuzja. Ja jestem naprawdę zaskoczony tym, że Patryk tak szybko wraca do ścigania i z jednej strony się cieszę, bo chwała, żeby ten chłopak ma ostatni sezon juniorski. Fajnie, że jeździ, że punktuje i trzymam za niego kciuki. No zobaczymy. Być może będzie to jakieś wzmocnienie drużyny z Grudziądzkiej, a być może niekoniecznie będzie to wzmocnienie. Wszystko okaże się w meczu, jak będzie dysponowany, ale wydaje mi się, że najważniejszymi elementami rozgrywki z Grudziądzem jednak będą seniorzy i tutaj będzie tkwił szczegół, czy uda nam się mecz rozstrzygnąć na własną korzyść, czy też niestety przyjedziemy na tarczy.
A to może być mecz, który rozstrzygnie o tym, kto zajmie trzecie miejsce?
Może też być, generalnie mamy jeszcze dwie kolejki po meczu w Grudziądzu, meczu siebie z Wrocławiem, gdzie nie jesteśmy bez szans na zdobycie kompletu punktów do tabeli. Jedziemy na ostatni mecz do Torunia. Jak wiemy, drużyna toruńska spisuje się mocno poniżej oczekiwań i tak naprawdę tylko z drużyną gorzowską udało im się zdobyć punkty. Wszyscy tam byli w stanie powalczyć i wygrać. To dlaczego nie my? I może się okazać, że ten mecz w Toruniu będzie tym języczkiem uwagi, który będzie decydował o tym, które miejsce zajmiemy po rundzie zasadniczej.